Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym odcinku opowiem Ci o tym, w jaki sposób funkcjonują osoby, które mają bezpieczny styl przywiązania i o tym, jak je rozpoznać. Ten odcinek jest kontynuacją serii o stylach przywiązania, którą znajdziesz na moim kanale, więc jeżeli nie wiesz, czym są style przywiązania, to zachęcam Cię do tego, żeby zajrzeć do opisu filmu i tam znajdziesz playlistę, w której między innymi są materiały o pozostałych stylach, czyli o stylu lękowym i o stylu unikającym, które do tej pory już omówiłam tutaj na moim kanale. Na dziś zajmiemy się stylem bezpiecznym, który może się wydawać z perspektywy nakręcenia takiego materiału nieco nudny, dlatego że te osoby mają najmniej problemów, ale co gorsza, osoby, które mają bezpieczny styl przywiązania, mogą wydawać się nudne partnerom, które są, którzy mają styl pozabezpieczny, zwłaszcza osobom, które mają styl lękowy. Dla takich osób styl bezpieczny to za mało emocji, za mało wrażeń i takiego rollercoastera emocjonalnego. Szkoda, dlatego że z badań wiemy, że zatrzymując się przy partnerze bezpiecznym, wchodząc w związek, w, re-, w relację z kimś, kto ma bezpieczny styl więzi, nawet jeżeli sami mamy styl lękowy albo unikający, możemy wpłynąć pozytywnie na swój własny styl i go zmienić właśnie w stronę stylu bezpiecznego. Dlatego też bezpieczny partner jest rekomendowany dla większości ludzi, więc warto takich partnerów bezpiecznych szukać. Więc to jest pierwszy powód, dla którego warto wiedzieć, po czym rozpoznać takiego bezpiecznego partnera. No a po drugie, może znajdziesz cechy bezpiecznego stylu przywiązania właśnie u siebie i okaże się, że jesteś jednym z tych szczęśliwców, którym jest w relacjach trochę łatwiej. Mówię trochę, dlatego że warto podkreślić to, że style przywiązania to jest tylko jeden z czynników, które wpływają na to, jacy jesteśmy i jak odnajdujemy się w relacjach, zwłaszcza w tych romantycznych. Natomiast poza stylami przywiązania są jeszcze różnice indywidualne, osobowość, temperament, mamy geny, mamy różną historię życia, nasze doświadczenie i to wszystko sprawia, że nie ma takich samych osób, które mają bezpieczny styl przywiązania i są jednakowe, mają taką samą osobowość, ten sam temperament i są identyczne.
Warto pamiętać o tym, że nawet jeżeli mamy kilka osób, które mają styl bezpieczny, to mogą one mieć zupełnie inny styl osobowości, zupełnie inny sposób funkcjonowania w tym świecie. Więc styl przywiązania jest tylko jednym z tych czynników. Dlatego też wcale nie jest tak, że łatwo jest te osoby rozpoznać i nie jest tak, że to są właśnie ci, którzy są na przykład najbardziej sympatyczni na pierwszy rzut oka, do których mamy najwięcej zainteresowania, którzy zwracają na siebie najbardziej uwagę. To nie muszą być wcale takie osoby, które roztaczają wokół siebie jakąś specjalną aurę. Tego najczęściej nie widać i dopiero z czasem okazuje się, że taka osoba może mieć właśnie zachowania i postawy charakterystyczne dla stylu bezpiecznego. I warto też właśnie o tym pamiętać, że ze stylem bezpiecznym wiążą się określone zachowania i określone postawy. Nie jest to typ osobowości. No i teraz na przykładach chciałabym Wam pokazać, jak różne mogą być osoby, które mają bezpieczny styl przywiązania, ale też jak różne mogą być te zachowania, te symptomy, na które warto zwracać uwagę. Opowiem Wam pierwszą historię. Wyobraźcie sobie małżeństwo. Mamy Kasię i Tomka, no i Kasia wraca po pracy. Jest zmęczona i zestresowana pracą, jest przebodźcowana, dzieje się u niej coś trudnego, z czym ona sobie emocjonalnie nie potrafi poradzić. Wraca do domu, widzi Tomka, który odpoczywa na kanapie, również wrócił z pracy, czyta książkę i zaczyna na niego krzyczeć, i zaczyna się awanturować, i zaczyna go oskarżać o to, że jest leniem, że nic nie robi, a miał przygotowywać się do rozmowy rekrutacyjnej, pomyśleć o ich wspólnej przyszłości, o zmianie pracy i ich sytuacji finansowej. No i okazuje się, że Tomasz, mąż, reaguje spokojnie, z opanowaniem, nie podnosi tonu, nie wchodzi w konflikt, nie jest agresywny, ale zaznacza swojej żonie Kasi, że zauważa to, że Kasia jest zestresowana i rozumie to, że ona ma trudną sytuację w pracy. Jednak sposób, który wybrała na to, żeby najprawdopodobniej poradzić sobie ze swoimi emocjami, nie jest zdrowy.
I jeżeli chciała, by on też był bardziej zestresowany, bo tym sposobem ona poczułaby się lepiej, no to nie jest to najlepszy sposób ani na poradzenie sobie z trudnymi emocjami, ani na, na to, by dbać o związek. Tomasz do tego dodaje, że ten sposób motywowania go do pracy też nie jest najlepszy, że jeżeli chce osiągnąć efekt, to nie takim sposobem. No i okazuje się, że to Tomasz tutaj oczywiście jest osobą bezpieczną. No i teraz powiem Wam dlaczego. Kasia wróciła zestresowana i moglibyśmy myśleć, że osoba bezpieczna to będzie ktoś taki, kto po prostu się nią zaopiekuje, zrobi jej herbatkę i powie jej: ojeju, Kasiu, jaka jesteś biedna, rozumiem, że na mnie krzyczysz, że podnosisz głos, ale to nie twoja wina, to moja wina, faktycznie powinienem się zająć po prostu tymi sprawami, zwracałaś mi na to tyle razy uwagę, odpocznij, zrelaksuj się. Tomasz się tak nie zachował. Tomasz jest asertywny, potrafi stawiać granice, potrafi otwarcie powiedzieć Kasi o zachowaniach, które są niezdrowe, które jemu się nie podobają, które wpływają źle i na Kasię, i na niego, i na ich relacje. Więc Tomasz nie boi się komunikować w sposób otwarty i w sposób asertywny. Tomasz dba, dba o swoje granice. Także osoba, która jest bezpieczna, nie jest wcale osobą, która będzie dawała sobie wejść na głowę. Druga sytuacja. Mamy Mariolę i Łukasza. No i Mariola jest kobietą, która ma za sobą historię wielu związków, ma doświadczenia z mężczyznami, są one różne. Poznaje Łukasza, który nie ma takich doświadczeń, nie był z wieloma kobietami i nie ma za sobą takiej historii intymności, nie ma doświadczenia w tym. No i Mariola na początku, kiedy go poznała, nie była do końca przekonana, czy to jest na pewno taki człowiek dla niej. Ale zauważyła, że ma dobre cechy, że dobrze się przy nim czuje i postanowiła dać mu szansę i się przekonać. A kiedy zauważyła, że on nie ma doświadczenia w takich sprawach intymnych, to nie wycofała się, nie zaczęła oskarżać siebie o to, że być może to z nią coś jest nie tak, tylko postanowiła dać mu wskazówki i zacząć go uczyć, korzystać z własnego doświadczenia. Komunikowała się otwarcie z nim o swoich potrzebach i dzięki temu um, Łukasz również się otworzył.
Także po czym poznamy, że Mariola jest tutaj tą kobietą, która ma bezpieczny styl więzi? Po pierwsze, na samym początku relacji nie skreśliła od razu Łukasza, pomimo tego, że miała jakieś wątpliwości. Zdawała sobie jednak sprawę z tego, że te wątpliwości nie dotyczą niczego poważnego, nie dotyczą jakichś zachowań, które mogą być niezdrowe, tylko po prostu tego, że nie jest nie ma jeszcze pewności, czy na pewno są do siebie dobrze dopasowani. Chciała go poznać, więc dała sobie czas na to, by go poznać. I okazało się z czasem, że są do siebie świetnie dopasowani i dobrze się ze sobą czują. To jest pierwsza rzecz. A drugą rzeczą jest to, że kiedy pojawiła się jakaś bariera związana z intymnością, z seksualnością również, to nie zaczęła szukać winy w sobie, co byłoby charakterystyczne dla osób, które mają styl lękowy. Nie wycofała się też, nie zaczęła wykorzystywać tego przeciwko Łukaszowi i nie chciała sprawić, by obniżyć jego wartość, co mogłoby być charakterystyczne dla osób, które mają unikający styl, tylko postanowiła po prostu podejść do tego w ten sposób, że skoro ona ma większe doświadczenie, to go poduczy. Będzie się dzieliła swoim doświadczeniem, będzie mówiła otwarcie też o swoich potrzebach i nakłaniała go do tego, by mówić otwarcie o swoich potrzebach. I to też jest charakterystyczne dla osób, które mają bezpieczny styl przywiązania. No i trzecia nasza bohaterka, Aneta, jest dziewczyną, która umówiła się z chłopakiem z aplikacji randkowej. I ten chłopak, co prawda jej się spodobał wizualnie, ale zauważyła, że on w komunikacji z nią stosuje dziwne gry, strategie manipulacyjne. Było to mocno zauważalne, więc postanowiła z tej relacji się po prostu wycofać, zakończyć ją, bo nie chciała marnować swojego czasu. I teraz ta dziewczyna zakończyła relację szybko. Podjęła decyzję o tym, że chce przekierować uwagę w inną stronę i chce dać szansę komuś um, dojrzalszemu, ponieważ brakuje jej czasu. Więc mamy dwie kobiety, jedna dała szansę i dała czas mężczyźnie, ale dru- a druga przeciwnie.
Zastopowała relację na samym początku, kiedy zobaczyła czerwone flagi. No i właśnie dla osób, które mają bezpieczny styl przywiązania, charakterystyczne jest to, że kiedy widzą niezdrowe zachowania, te czerwone flagi, toksyczne zachowania czy manipulacje, to one nie wchodzą w taką, w taką grę. One nie lubią gierek, nie będą same grały, nie będą manipulować i nie będą też tolerować takiego zachowania, więc jeżeli to się dzieje na samym początku, to dają sobie prawo do tego, by pójść dalej i to jest zdrowe. I dzieje się też tak dlatego, że osoby bezpieczne wierzą w to, że świat jest obfity w potencjalnych partnerów, a one są na tyle wartościowe, że bez problemu będą mogły poznać kogoś nowego. Osoby, które są lękowe, mogą sobie takich szans nie dawać, mogą mieć dużo lęków związanych z tym, że już kogoś takiego nie poznają, że nikt może nie zwrócić na nie uwagi. Osoba bezpieczna po prostu, kiedy widzi, że to jest ktoś, kto nie jest przyszłościowy, nie marnuje czasu i idzie do przodu. Więc to są zachowania, które są charakterystyczne dla osób bezpiecznych. Poza tymi przykładami warto zwrócić uwagę również na to, że osoby, które mają bezpieczny styl przywiązania, są elastyczne, są otwarte na zmienianie siebie, ale też na zmiany, które mogą wynikać z tego, co dzieje się w życiu partnera. One są pozytywnie nastawione do swojego partnera i nie obawiają się traktować swojego partnera z otwartością, z czułością i, i sprawiać, by każdy dzień tego partnera był piękny. Jednocześnie nie mają obaw, by przyjmować to samo od drugiej strony, więc najczęściej takie osoby potrafią być dawcami, potrafią być biorcami jednocześnie i nie widzą w tym niczego złego. W przyszłych filmach będę Wam mówiła też o tym, jak pracować nad bezpiecznymi zachowaniami, na przykład jak wygląda taka bezpieczna komunikacja czy rozwiązywanie problemów, konfliktów w związku. Natomiast podpowiem Wam, że na moim kanale znajdziecie bardzo dużo materiałów, które też już o tym mówią, dlatego że ja dzielę się takimi metodami, które są bezpieczne, które są właśnie przykładem charakterystycznym dla osób, które funkcjonują w taki zdrowy sposób, w stylu bezpiecznym, więc zachęcam Was do tego, żebyście po prostu sięgnęli do tych materiałów, które tutaj są, poszukali i oczywiście uzupełnijcie sobie wiedzę, zaglądając do playlisty o stylach przywiązania. Jeżeli dotarłeś, dotarłaś do tego miejsca, to w komentarzu napisz: jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. Ja dzięki temu będę wiedziała, że jesteś tutaj ze mną do samego końca. To jest Dla mnie ważne, po pierwsze, że zostawiacie komentarze, bo dzięki temu mój kanał ma szansę um, docierać do większej ilości osób. Z drugiej strony to jest dla mnie taka motywacja, że jesteście tu, że słuchacie, więc mam chęci do tego, by nagrywać kolejne materiały. Jeżeli ten film okazał się dla Was pomocny, no to zostawcie proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście tego kanału, to poproszę Was o subskrypcję. Zostańcie tutaj ze mną na dłużej. No i udostępniajcie oczywiście ten film innym osobom, którym on może jakoś pomóc. Przypominam o możliwości pracy ze mną. Możecie skorzystać na przykład z kursów online, które są dostępne na mojej stronie. Między innymi jest to kurs Jak znaleźć miłość w życia, a w nim jest cały moduł, który dotyczy właśnie stylów przywiązania. Do tego możecie pracować ze mną indywidualnie w formie jeden na jeden albo w parach online. Natomiast daję znać, że mam terminy od maja. Kiedy to nagrywam, jest połowa marca. No i zachęcam do zapisywania się na procesy, które rozpoczną się już od pierwszego maja. A na dziś bardzo Wam dziękuję. Serdecznie Was pozdrawiam. No i jak zwykle przesyłam moc miłości. Cześć!